Tor 350 metrów. Identyczny tor będzie na dystansie 250 metrów. Tu obok, idąc przez las. Pokażemy to na zawodach. Na tym torze macie trzy rodzaje celów. Jednym celem jest płyta 30 na 40 cm z główką. Drugim celem jest kółko 30 cm i trzecim celem jest kółko 20 cm. Każdy zawodnik z pary ma możliwość oddania tylko trzech strzałów. Każdy cel jest różnie warty. Duża płyta jest warta 10 minut, 30 cm kółko 20 minut, 20 cm kółko 30 minut. W zależności od tego, ile celów traficie, tyle minut karnych dostaniecie do swojego czasu końcowego. Cały tor jest warty 180 minut na dwóch zawodników. Strzela najpierw jeden zawodnik, później drugi. Co zaczyna? Jedziemy. Maksymalny czas na ten tor to jest 3 minuty. Czekaj. Nagrywam, dawaj. Jestem gotów. Co strzelasz?
Dużą płytę najpierw.
Dawaj, próbuj. Po prawej na dole. Tak ćwierć celu po prawej na dole poszło. Dalej duża.
Tak?
Drugi strzał. Dostał. Co teraz?
Średnia.
Dobra, dawaj 30. Za nisko. Zaraz pod celem.
Okej.
Dawaj, obserwuj. Dawaj. Duża płyta.
Jest.
Kółeczko 30.
Jest.
Małe. Pudło.
Tak jest.
Dobra. Taki sam tor jest na dystansie 250 metrów. Maksymalny czas na parę to jest 3 minuty.